Trwa wojna. W jednych okopach walczą żołnierze polscy, w drugich niemieccy. Wojna trwa rok, dwa, 5 lat, ale żadna ze stron nie zabiła jeszcze ani jednego wrogiego żołnierza. Polacy zastanawiają się, jakby tu pozbyć się Niemców. Myślą i myślą, nagle jeden wpadł na pomysł i mówi.
Mam pomysł. Będziemy krzyczeć najbardziej znane imię niemieckie, Niemcy będą się wychylać, a my ich będziemy jeden po drugim likwidować.
Tylko jakie jest najbardziej znane imię niemieckie?
Może Hans?
Więc krzyczą.
Hans?
Któryś z Niemców wychyla się i mówi.
Ja?
Puf, i nie żyje Polacy znowu. Hans? Ja? Puf.
Hans?
Ja? Puf. Sytuacja trwa, aż Niemców zostaje mała garstka, rozmawiają między sobą i jeden z nich mówi.
Musimy użyć metody Polaków, bo przegramy tą wojnę.
Tylko jakie jest najbardziej znane imię polskie?
Może Zdzichu.
Więc krzyczą. Zdzichu? Polacy milczą. Zdzichu. Polacy milczą. Zdzichu.
Zdzicha nie ma, to ty, Hans.
Ja. Puff! Zostało 3 pacjentów w domu wariatów i postanowili ich wypuścić. Ale nie mogą ich przecież wypuścić bez powodu. Wymyślili więc sposób, aby spytać się ich, co by sobie kupili, gdyby mieli 1000 złotych. Wołają pierwszego i się pytają.
Co byś sobie kupił, gdybyś miał tysiaka?
No, ja bym pojechał do Hiszpanii.
To było normalne, więc go wypuścili. Drugiego się pytają.
Co byś sobie kupił, gdybyś miał tysiaka?
No, ja bym sobie kupił rower górski.
To też było normalne, więc go wypuścili. Trzeci wariat oglądał sobie dupę w lusterku. Dyrektor zadał mu to samo pytanie, co pozostałym.
Co byś sobie kupił, gdybyś miał tysiaka?
A wariat odpowiada.
No, ja bym sobie kupił nową dupę, bo ta mi chyba pękła na pół.
Pewna instytucja postanowiła zapytać poszczególnych ludzi, jak szybko nauczyliby się języka chińskiego. Wysłali więc do miasta pewnego ankietera. Ankieter pyta się profesora: Panie profesorze, jak szybko nauczyłby się pan chińskiego? Cóż, myślę, że tak w 3 lata nauczyłbym się. Następnie pyta o to samo doktora. No, wydaje mi się, że w 5 lat bym umiał. Ankieter ponownie spytał, tym razem magistra. Ech, no w 10 lat to spokojnie bym umiał. Ankieter idzie do studenta i pyta ponownie. Studencie, jak szybko nauczyłbyś się języka chińskiego? Student trochę pobladł i pyta, a na kiedy trzeba?
Another, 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 another.